Cóż my tu mamy? Następny efekt z nowej serii firmy Joyo. Nazywa się Taichi. Mam nadzieję, że dobrze czytam. Zawsze z tymi obcojęzycznymi jest trochę kłopotu. Co mi się w całej tej serii podoba, to ten sposób podświetlenia. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Wieczorem w pedalboardzie na pewno nie pomylimy kolorów. Dla przypomnienia, korzystam teraz z Joyo Bantampa, który ma brzmieniowo być zbliżonym do Orange'a. Brzmi tak na humbuckerze z P R S-a. No i zobaczmy teraz, cóż ta maszynka potrafi. Bardzo przyjemny wstępny sound, taki kremowy. Ja osobiście taki uwielbiam. I teraz jakie tu mamy pokrętła? <clears throat> Volume na razie zostawimy tak jak jest i gain jest jeszcze u góry. Sprawdźmy w takim razie, jaki jest zakres tego przesterowania. Tu mamy na godzinie dziewiątej. Fajny, słodziutki overdrive'ik. Zobaczmy teraz w południe. Super <clears throat> długo utrzymuje sustain. Jak na taką małą ilość, <clears throat> przepraszam, przesterowania. Zobaczmy, jak się dzieje dalej. <clears throat> I zobaczmy w położeniu skrajnym.
Bardzo długo, <clears throat> przepraszam, wybrzmiewa. I cóż tu jeszcze mamy? Dwa pokrętła. Powrócę do jakiejś neutralnej w miarę ilości gainu i zobaczmy, jak działa pokrętło ton. Działa zgodnie z założeniem, czyli im bardziej w prawo, tym więcej wysokich. Zostawmy je znowu w pozycji neutralnej i zobaczmy jeszcze ostatnie pokrętło voice. Nie wiem, do czego służy, zaraz mam nadzieję, że to wspólnie ze mną ustalicie. Wstępnie to brzmi jakby dodatkowa regulacja tonów wysokich, no ale zaraz się przyjrzymy jeszcze raz. Wygląda na to, jakby w tym skrajnym położeniu było takie bardziej, bardziej drapieżne e, brzmienie, też z troszeczkę większą ilością górki. No ale elegancki overdrive'ik. Zobaczmy, jak teraz jeszcze tutaj skrajnie będzie brzmiało. Bardzo nasycony, same się z, z topy, jak ja to nazywam, czyli flażolety wydobywają.
Super to brzmi wszystko.